Siemano, witam was bardzo serdecznie, z tej strony Kazior i następny odcinek Star Warsów, yeah! Już trzeci rozdział zaczynamy i lecimy z Obi-Wanem i e, Anakinem po hrabie Duku. Jak widzicie, nasi bohaterowie się zmienili. E, Obi-Wan ma krótsze włosy, a Anakin w-, wręcz przeciwnie. Mm, I Anakin ma jedną rękę robota, ponieważ Duku mu ją odpieprzył. Dobra, lecimy sobie Obi-Wanem, co mnie wcale nie cieszy, ponieważ wolałbym być Anakinem. Wow, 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 co się dzieje? Jezus! Wow. Czuję się jak na tych automatach, tak... Czekajcie. Czuję się jak w tych grach na... O, gdzieś kamerę dół. Góra, dół, fajnie, bardzo się cieszę. Na tych automatach takich, co kiedyś się grało. Wiecie na pewno, o które mi chodzi. Co były to takie samolociki, się ustawiały w takim rzędzie i trzeba było je rozpieprzać. Takie, takie, takie słodkie. Dobra. O nie, o nie, o nie, o nie, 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 nie. Pamiętam, co mnie wkurzało w tym właśnie. Że trzeba było to na czas rozwalać, bo jeżeli nie, to się rozbiłeś i od początku leciałeś. A i jeszcze coś, chciałem obrabiać mój dźwięk audio, ale byście nie słyszeli gry. A potem pomyślałem, przecież to jest głupie oglądać grę bez dźwięku z gry. Więc opuściłem sobie to. Znaczy, po prostu odpuściłem sobie. Mówię, co się będę. A, to się da utrzymać, po co ja to klikam? Ciu, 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 ciu. Od razu mówię, że w trzecim rozdziale będzie dużo aspektów takich latających. I od razu mówię, że nie wiem na pewno, bo dużo misji mi się do cholery myli z dwójką Star Warsów i bardzo was za to przeprasz-, przepraszam. Kiedyś mówiłem, że będziemy z Jodą na bagnach. To zaspoilerowałem z drugiej części, to w drugiej. Cholera, no dlaczego nic nie ubijamy? O, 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 chcę to, chcę to! No ty kurwa jebańcu. Jezu. Lataj sobie i strzelaj, nie wiadomo do czego. O, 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 o. O, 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 a. O, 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 o. Kurde, ja to bym chciał sobie wszy-, o.
Dobra. Ech, traf to! Obek, nie bądź chujem. Ładnie. Dobrze. O, ogień! Cholera. Oje, Boże, Boże. Manewruj, manewruj! Co ty robisz? Obek, jak się tu rozbijemy, Anakin będzie płakać. Uświadom to sobie, sobie. Ładnie go zdjąłeś, dobrze. Anakin będzie płakać, kuźwa, że, że uma- umarłeś bez niego. Boże, ale ty manewrujesz? Nie no, dobry jesteś. Pium, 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 pium. Jezu, co to było? Pium, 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 pium. Pium, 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 pium. Bez żadnego straconego życia umiecie tak, kurwa? Heh. Ja pierdolę, co tu się dzieje? Dobra, odezwał się ten kurwa, bez straconego życia, ta? Bardzo, bardzo kurwa śmieszne. O, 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 dobre, dobre. Dobre, Kazior. Spierdalando, nie ma trafiania Kaziora. Tutaj jak padniecie, to już nie ma... Ała, ała, nie, nie padnij. Tutaj jak się rozbijecie, to już nie ma przebacz. O, Obi-Wan oberwał, jak idiota. Koniec! <laughs> Nie ma dalej oglądania. Nie ma. Dobra, nie będę chujem. <sighs> Nie no, będę chujem. Żegnam. Cześć. Pa, pa.